Co to?
Ty, tu Sajga leży.
Strzel ktoś.
dwanaście pesek jest w niej. Sajga tu leży, nie ktoś ją wyjął.
Bambik bez tego, bez koszul, bez bluzy, kto to?
Bambik z łopatą. Bambik z łopatą.
Kto to kurwa?
Strzelajcie.
Zubis. Zubis.
Dobra, ja, wa ja was widzę, ja, ja was widzę teraz.
Choroba pojebany.
Jestem za wami dokładnie.
Ty.
Dobra.
Dziesięć zombiaków goni gościa. Kto to?
<laughs>
Przez
To
Nie wiem.
miasto?
dwóch, ja biegnę też. Ja biegnę, kolesia gonią, a ja biegnę za nim. Ja mu najebię tym poganiaczem do bydła.
Ja pierdolę.
No mnie P K osiemnaście trafił trzy razy i zabił mnie zombie.
Bambik, Bambik biegnie. Po prawej stronie.
No to ja go właśnie gonię.
Ktoś mnie zabił. Ktoś mnie zabił. Nie wiem, jak mnie ściągnął.
Kto jest koło namiotu tego cyrkowego?
Nikt.
Właśnie strzelam do niego. Dostał raz.
Widzę, widzę.
Zabijesz go?
Radek. Zabiłem go.
No leży, leży, leży.
Bambik.
<laughs> Ma lepiej. Ta dostała łomot z pięści.
O kurwa, granat wybucha, bo mina. Zginąłem. To Blaze'a.
Ty, otwórz, otwórz mi tą bramę, kurwa.
Ej, Blaze'a mi zabiorą z tyłu.
Ej, na wieży ktoś jest. Ktoś jest na wieży od wejścia, drugie piętro.
No on cały czas tam jest, kurwa.
No ja tam
Dobra, ja mam nóż.
W rękawie. Kurwa, nie... To weź, weź go.
O, ktoś wbiegł, ktoś wleciał do środka po tym. Po namiocie. Kto to?
strzelbę potrzebuję tylko.
Kroję tego, kroję tego tutaj.
Kto wleciał do środka po namiocie od nas?
Nie wiem, nikt od nas.
To.
Uważajcie na te dwie połączone wieże przy wejściu, bo tam jest gościu na drugim piętrze.
Ja go widzę.
Dobra, masz.
Celuje do kogoś. On celuje do kogoś.
Tak, to nie działa celowo wszystko. Odsuń się, nie, odsuń się, odsuń się, bo wyjeb. No dostanie strzała, mówię.
Gdzie on jest?
A, dobra.
Widziałem go.
No kurwa mać!
Dobra.
Jebana M K, kurwa.
Szybko zbierajcie go.
On tam jest.
Jest on tam.
Wiem, no ja celuję do niego. Zbierajcie go.
Celuje do ciebie.
Ej, przez drzwi skanują. Ile masz tych zacięć?
Jeszcze mam, jeszcze dwa.
Jeszcze?
Raku.
<laughs> Ja pierdolę.
A co to był za koleś, co tam koło ciebie biegał?
Demon. Demon.
Zaraz mu zajebię łopatą za to.
On już nie żyje.
Jeszcze jedno.
Rozjebałem go.
Jest ten snajper tam.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Ten na wieży snajper jest?
Tu ci ban bandaż ci wyrzucam, masz bandaż.
Tak, ja mu wyjebię, kurwa, z M Ki. Jak się wychyli. Musisz go niedział zbejtować, kurwa.
Może jest, zbejtuj go.
Masz.
Pamiętasz, gdzie tego typa, y, co cię osłaniałem w rękawie?
A gdzie on jest?
Co zbierałeś tego gościa?
No tam... No.
To idź tam bejtuj, bo tam koleś się wychyli, żeby...
On jest w tych dwóch wieżach, tak?
Tak, dokładnie. Ale nie, do rękawa wejdź, z tamtej strony.
Ale nie wejdę do rękawa, bo jest brama zamknięta.
Ale wystarczy, że staniesz, chodź, chodź ze mną, chodź.
Mam się podłożyć, tak? O to ci chodzi.
Te. Znaczy nie to, że dać się zabić, tylko masz tak, wiesz, kurwa, lambadę tam tańczyć. Tu w rogu. Tu, gdzie podnosiłeś tego typa. Bo ma...
Tak, bo on jest na tamtej wieży.
No, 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 ma widok tam.
Widziałem go.
No i...
Poczekaj, ja wyciągnę broń, żeby on myślał, że ja jestem wygirowany albo coś.
No.
Jesteście od rękawa?
Tak.
Masz, to ściągnę łopaty, nie bierz mi jej, ale jak zginę, to ją zabiję.
Dobra, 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 dobra. No dawaj, bejtuj, bejtuj, bejtuj.
Wbieg na... Wbieg...
Na pierwszym piętrze też też jest.
Pod, pod, pod główną bramą Bambik widzę.
Ale tu, tu masz stać, kurwa.
No ja... Dobra, ja będę biegał, żeby nie
Błażej, tutaj.
Kogoś trafiłem.
zginąć, ale żeby mi się pokazywać.
Na, na parterze wieży. I teraz
Ter...
Ja w...
pierwsze piętro też jest.
Ej, ja w kapeluszu biegam i z trampkami w rękach.
A ktoś go tam w ogóle mierzy, kurwa?
Damian go mierzy.
Ja go na niego mierzę, ja go widzę bardzo dobrze, stąd mam pozycję.
Ale ja go nie widzę.
Kto granatem rzucił?
O, ktoś mnie zabił granatem. O, Jakow, cześć.
Tu jest brama, ty. Zamknięta, zamknięta.
Jestem za wami.
Dobra, do...
Za wami tutaj to ja. Ja.
Dobra, spoko.
Gonię jakiegoś, kurwa, Radka, a chuj z nim.
O, cześć, niedziel.
No to on cię odjebał właśnie teraz z B K.
Zobacz, to są ludzie. Ten, tędy trzeba by było wbiec i coś znaleźć u nich w bazie.
A ja mam cały gir leży na schodkach.
Dasz radę podnieść?
Pewnie.
Tak, podniesiesz, podniesiesz. Zabrałem twojego Mosina.
No kurwa, Blaze'a zabrać, nie
Panda, byłeś...
No nie mogłem, nie mogłem
Mosina.
Byłeś po...
wyciągnąć tego Blaze'a.
No to Mosina zostaw, bo...
Panda, byłeś po mojego, mojego Blaze'a?
Nie, twojego Blaze'a, kurwa, mojego Blaze'a, żeś przekabacił znowu.
No, teraz chciałem go podnieść, ale ktoś z naszych mnie odjebał.
No ja cię odjebałem przez przypadek, no.
Bambik... Bambiki podbiegają, trzech widzę.
Ja podbiegam z Jakowem.
Ja podniosę.
Ja najgorzej mam przejebane, bo ja mam po dwóch stronach typ.
Ja muszę coś zjeść, kurwa, bo umrę zaraz.
Jedz mięso, kurwa, ludzkie.
Jakob. Chodź, wskakuj.
Czekajcie, wyjmę zawleczkę. Wyj, wyjmę zawleczkę.
Już.
Uważaj, Jacob.
Chuj, po mnie, ja muszę się zabić, ty.
Daj mi tak.
Weź mnie, odjeb, odjeb mnie. Ty, Bambik, Bambik!
To ten.
A to Błażej, to Błażewski, <laughs> kurwa.
Ja w czapce jestem. No mówiłem ci, kurwa, biegnę sam.
Odstrzel mnie, odstrzel mnie, odstrzel mnie, odstrzel mnie.
Kucnij ładnie. <laughs>
Ktoś mnie bije.
Ej, no nie...
Typek na wieży, na wieży typ.
Kto mnie, kurwa, bije?
Rykoszetem poszło.
<laughs>
Na wieży typ.
No ten typek żyje.
Na wieży?
Tak.
Tej z prawej, czy, czy tej frontowej?
Tej z prawej.
Amunicję do shotguna ktoś ma?
O, dobra.
Nie.
Tam y, biegnij kawałek dalej za winkiel, tam leży magazynek y, do Wajgi, jeden ma jak...
Co to jest Bambo jeden?
Zabij, zabij, zabij.
Zabijaj.
No to biegnie za mną.
Biegam do środka, aby... Kurwa, nie da rady. Za, za daleko. Rozjebiecie ich, ja ich dwoma nabojami zabiję.
Dobra, ja dam się da spokojnie wskoczyć na to. Chodźcie, chodźcie. Niech się niedział pozbiera i wskakujemy tam.
Kurwa, serio?
Idę zaraz po V S D.
No kurwa, no.
Wypierdolę na tej wieży.
Co się dzieje?
Wbieg do namiotu za Bambi, kurwa.
Bambik tam do was biegnie.
Kurde, zo, zo, zombie mnie zabije.
No. Ale ich było.
Dobra, nie. Chłop leży. Leży chłop, leży, leży, leży.
To mnie zabiliście.
Nie, to ciebie zombie zabili.
No, chyba tak.
A ja zabiłem zombiaki.
On bejtuje, bejtuje. Dobra, leży. Kurwa, granat miał.
To pod bastionem jest?
Damian, to ty pod namiotem jesteś?
Bambik.
Tak, ja jestem panem.
Zubis, Zubis. Ma granat chyba.
Gdzie?
On, on cały czas granatami atakuje.
Za mną, za mną.
Kurwa, jak biegnie naokoło tej.
Damian, weź przypil przypilnuj tego giru tam mojego, co kurwa wybuchłem
No, dostał kulkę już.
Dostał, dostał, no.
koło typa. Kurwa. Proszę, kurwa. <laughs>
Strzeliłem go w nogę. <laughs> Ty, jakiś chuj mi bije.
Dobra, patrzcie, patrzcie, go spróbuję tutaj skoczyć.
Znowu demon.
Do was
Kurwa.
No idziemy tam,
dwóch typów z
Idziemy.
Poczekaj chwilę.
idziemy tam.
Zabili mnie.
Kto z baseballem idzie?
Boity.
Nie, ja mam na plecach baseballa.
A tu... Damian.
No to jesteś ty.
Jak widzicie dwóch bambików na polu, ja jestem
W ręku masz baseballa.
Ja mam w ręku?
jednym, za mną wróg.
To skurwiksa trzeba.
Pilnujcie mnie.
Znaczy tego.
Pilnujcie mnie.
Pandę Osoni.
Kurde, wylezę z tego namiotu wreszcie czy nie, kurwa, dzisiaj?
<laughs> Ja też skoczyć.
To jest czwarty raz się loguję w namiocie, mam blue screena i wychodzę, kurwa, tej.
Ale mam to samo.
Z, Z.
Jestem tuż obok.
Halo, halo.
Moja kurwa. Taka cała zielona?
Tak. Z tłumiczkiem.
Gdzie jesteś?
No to moja kurwa. Z
Wybiegłem,
Gdzie?
silnikiem, no.
wybiegłem z namiotu, hura, kurwa.
Była twoja.
Dają, dają komuś tam.
Damian, gdzie jesteś? I chcę tą M K.
No tutaj z tyłu. Chodź tu.
Z tyłu? Gdzie ta M K?
Dobra, powiedzcie mi, jak mamy, jak, jak tu wejść?
Gdzie jest ten kurwa Bambik?
U mnie, u mnie! Zabił mnie. Broń prawie
Ale zajebałem go też.
A moja broń wyleciała poza płot.
Dobra, jestem.
O.
To ja, to ja.
Wow, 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 wow.
To ja.
Kasper, Kasper Filip się.
Zamykam ramę.
Strzał. Mozin.
Dostałem. Dostałem od ciebie, ale dobra.
Kurde, chciała... O, sorry, bo stałeś za nią. Ej, tu jakiś typ stoi z tym, z kłódką w ręku.
Tak, wlagowany.
Nie żyje.
A z tyłu...
Kurde.
A ja mam wodę, jakby ktoś chciał.
Dawaj, dawaj tą wodę.
Tu koło sarki kładę.
Ej, zbierajcie te, te bronie do Sarki. O i zobaczcie, czy Sarka w ogóle jeździ.
Daj trochę.
Już, już wystarczy dla wszystkich.
No weź kurwa. Dawaj tą wodę, kurwa.
Kurwa, zaś jebnę.
O, zostałem w środku.
Kurwa.
Dawaj, zabijaj, bo ja kroję.
Zostałem. Właśnie chciałem sprawdzić, czy jest restart.
Ej, ktoś jest w środku z karabinem. Z
O kurwa, o kurwa, o kurwa.
Odsuń się, odsuń się, panda.
Uciekł.
Jebaniec.
Miał gili na broni.
Tak, tak, tak.
Jakby ktoś mógł mnie załatać, bo leżę już nieprzytomny.
A mamy tu typa w środku, nie możemy.
No dobra, no właśnie.
Ja się loguję.
Jest koło kościoła. Jest koło krzyża.
Ja się loguję, kurwa, w jebanym tym.
Zabiłem go, zabiłem. Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Ktoś biegł jeszcze? Kto to biegł? Damian, dobra.
Gdzie przy Oldze?
Przy Oldze.
Zabiłem go, kurwa.
Nie ty, kurwa. Jako?
Łatajcie go, kurwa,
Udało się.
Padł!
Ale chyba przeżyję.
Reanimacja.
Czerwona rośnie i krew rośnie.
Już ten, już cię kurwa, już cię <laughs> reanimuję.
No, staram się.
W krzaku jest, w krzaku, w krzaku, w krzaku, w krzaku.
Krzaku, na zewnątrz?
Strzelił do mnie, strzelił do mnie.
Kurwa,
Jest reset, kurwa.
No ja też mam przy sobie multi, ale
Fa fajnie było, fajnie było, ale ostatni raz w takich budowanych rzeczach, nie?
No, screeny to kurwa.
lepiej kurwa Pizdu,
No.
Lepiej w pizdu gdzieś na bazie się napierdalać.
Właśnie.
Nie?
Teraz tak, słuchajcie, bo mam pomysł.
No.
Na kolejny event, może niekoniecznie P V P, tylko Zbierzmy się wszyscy, te, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści osób
no.
do bramy.
Tam jest.
To ja.
I po prostu wszyscy grupą idziemy polować na niedźwiedzie.
O kurwa, to ja nie
Ej, kto mnie kurwa związał?
Co?
Ktoś mnie kurwa związał, co by...
Nie, coś innego, Po prostu polowanie zrobić, nie?
Co by Rudek będzie robić?
Na kolana.
No można,
Na kolana, kurwa.
Czekaj.
Wiesz, oczywiście bitwy na pięści będą, nie? O, jak wiadomo, jak zawsze. Ktoś kogoś postrzeli przypadkiem.
Tak. Te pięści. Nie mogę nic zrobić.
Chodź, Ruda, pasuje ci na rycerza.
Kurwa, który mnie zaraził już?
Wszyscy
Kurwa, z łopaty?
Kurwa, Jogi, chuju, bo cię bez kitu
Ja myślałem, że chociaż na kilof
Kto ma ten tetrę?
Ja.
Nie wiem, kto to jest ja, ale chodź tutaj.
Ej,
O kurwa,
O kurwa.
ja to jest ten, co ma miecz.
Kto to znowu panda do tych granatami?
Go, Boże.
Czekaj, czekaj, skrępuję mu ręce najpierw.
Ktoś mi zapierdolił kurwa broń.
Ja rzuciłem. Błyskowo-hukowy.
Straciłem trochę
Nie, leży tu łopata.
Jest, jest. Dobra.
Czekaj, ja go,
Kto chciał tą tetrę?
Ja.
Ja go obudzę.
A kto to jest ja?
Ja to jak, kurwa, Kicham teraz.
Niedziel.
Dobra.
Dzień dobry.
Ej, nie mogę cię nakarmić.
Kurwa, no jak chcecie, jak chcecie poruchać, to powiedzcie od razu wprost, a nie.
O, dobra.
Słuchajcie, tam w tej sarce, jak chcecie jakiś git, tam są jeszcze dwie M-ki.
Dzięki.
Tą, co żeśmy ostrzelali teraz,
Wiecie co, najlepiej ja te tabletki wrzucę do skrzynki i niech każdy
Ja potrzebuję.
To ta sarka, tą, którą kurwik uciekł.
bierze i zostawia. O.
A gdzie ona jest?
Uber przyjechał nasz.
O, coś się kopci. To, to, to krawcy ten samochód.
Samochód cygana.
Uber przyjechał. Jedziemy z nim wszyscy.